Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście, zapraszam na kolejny filmik, tu zaczynamy.
Hejka, to Milenka.
W tym odcinku wybieram się na ryby.
Czyli robimy 24H na rybach?
Mhm.
A w co ty teraz grasz, moja droga?
W Robloxa.
Ja cię kręcę. Co to jest za runda?
Jestem na tym piętrze.
Jak kolorowo tutaj. A o co chodzi w tej grze?
Bo muszę doskoczyć na samą górę.
Co musisz zrobić? Aha, a ile jest pięter?
Nie wiem.
Bardzo dużo chyba, co? Przyszłaś sprzątać w końcu, co? Zobaczcie, jaki Celinka zrobiła bałagan i ona wszystko wyciąga, a później mówi, że nie ma siły sprzątać. Cysia się bawiła tutaj tym domkiem. Zobaczcie, co ona tutaj przygotowała sobie. Pełno różnych zabawek, co?
Cześć. Tak. Łowiła wielką rybę będę.
Idę na A.
No to dobrze, na pewno dasz radę. To teraz chodź posprzątamy troszkę i się ubierzemy, dobra?
Okej.
Widzowie, pokazać wam, jaka naprawdę jestem.
A pomożesz mi?
Tylko trzeba się zagolować.
Pokaż, no, co nam chcesz pokazać?
Tak.
Jak wyglądasz, tak?
No, tak.
To tutaj pokaż, o.
Tak. To widzimy się na rybach. Dojechałyśmy już na miejsce.
No, zobaczcie, tu już jest Dolores. Dora, cześć! No i jest Luna. Cześć! Chodź, zobaczymy, co ta Andrusia już robi. Zobaczymy, co robi Andzior. Cześć!
Cześć.
Co ona tu ma? Zobacz, przyszły też tu. Psiaczki są, wędki są i pływaczka tam daleko jest. Chcesz się przywitać?
Nie.
O, nie idziesz, ja wychodzi tu. Pokaż te raki gdzieś masz, nie? Gdzie masz raki?
Daj.
Pokaż raki.
Cześć.
Raki, o, jakie raki.
Nie wyjdę.
Zobacz.
No.
Tu są, o.
Aha.
Zapleczę, zapleczę.
Widziałaś? Ile raków, nieboraków?
Mhm. Anusia lubi łowić.
No, lubi, lubi.
Ja też.
O, zaraz zobaczymy, jak wychodzi sobie. A ty, Luna, co tu robisz?
Luna.
Też przyszłaś zobaczyć?
Bo Luna też.
I widzisz, jak chodzi do tyłu?
A czemu nie chodzi bokiem?
No to nie jest krab. Dlatego nie chodzi bokiem. Widzisz, idzie sobie tu. Wielki, nie?
No.
No to super zdobycze masz, Andrusia.
Ale ja mam ich 6.
No,
Ej,
No ja tam mam tylko...
super.
Andrusia. Motyle!
Co robicie, dziewczyny?
Mama, motyl!
Motyl, no.
Ej,
Złapałam ważkę.
Naprawdę? Nic nie widać.
Poka, gdzie?
Ja nie widzę.
Ja nie wiem.
Może uciekła.
No.
No uciekła.
No i mamy cię, Dora. Dora, chodź. Chodź ci rzucę piłkę. Gdzie ty uciekłaś z tą piłką? O, ona się nie da. Idę zobaczyć, co dziewczyny tam mają. Co macie? Macie coś?
Nie.
Nie, widziałam tylko niebieską ważkę, ale jej nie złapałam.
Ja.
Chcecie lubisia albo coś jeść?
Nie, nie.
Ja nie.
Nie chcecie, okej.
Ja też nie chcę.
Dobra, zupką żeście sobie pojadły, tak?
Mam chyba ważkę.
Pokaż.
Prawie miała!
Ale ja nie wiem.
Zobaczcie, mam piłkę i teraz rzucimy Dorka. Lecisz, Dora! Zobaczcie, jaka ona jest.
Patrz.
Co masz?
Ważkę mamy!
Ważkę. Ważkę, ważkę, ważkę.
Pokaż, pokaż, pokaż!
A nie zrobiłaś jej krzywdy, że nie odlatuje?
Pokaż.
Co? Odlatuje? No, musisz nacisnąć.
Nie we mnie!
Zobacz, jak się robią banie. O, teraz Milenka. O, jak dużo.
Ciebie pistoletuję!
Pa, Dora.
Aha, Dora gryzie bańki, łapie, no.
Teraz moja.
Okej, masz.
No, każdy po kolei i potem Marcysia znowu. No, nawet długo to się robi, nie? Oj.
Dora.
Jaka duża!
Dora.
Patrz, jak Dora je, no.
Zobaczcie, jakiego wielkiego kamyczka znalazłam.
Bierzesz go do domu?
Tak.
No to sobie idź go odłożyć.
A patrz, ile ja mam.
To są te twoje rzadkie kamyczki?
Ale mam jeszcze przezroczyste. Taki.
No.
Taki.
Wow. A co to masz za postać?
Lunę.
No, to jest Luna?
Tu ma no. Przebrana.
Wow, a to jest Luna z Harry'ego Pottera?
Tu ma no.
A to są nowe figurki?
Mhm.
To nie mamy takich.
Nie, mam złotą.
Tak?
Z Harry'ego Pottera.
No pięknie masz te kamyczki, wiesz?
T.
Lecisz, Dora, no płyń! O, zobaczcie, płynie Dora. Milenka, zobacz, jak Dora płynie. A nasza Lusia boi się pływać.
Zawołałaś o mi teraz.
Ona sobie tu wodę pije.
My teraz sobie gramy.
O, dziewczyny tutaj jadą, zobaczcie.
Ja jestem.
Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale Andrusia jest Jerry, tak? A Milenka jest Tomem i musi... <laughs> Naciśnij krzyżyk, na łopata ci zniknęła. I goni ją z łopatą, patrzcie. <laughs> Tak, taką przerwę mają dziewczyny, bo tam troszkę się chłodno zrobiło i pada deszczyk nam.
Mam tort. Ej.
Milenka, powiedz, fajna jest ta gra.
Fajna jest ta gra.
To jest takie urządzenie i na nim właśnie są wszystkie gry. Niby to jest kupione na AliExpress?
Nie wiem.
Na Temu? Nie pamiętasz, ale chyba mama twoja mówiła, że na Temu albo na AliExpress.
To nagramy i później będziemy nagrywać. Jeszcze żadnej rybki nie złowiłam.
To nie jest tak łatwo złowić.
No, to teraz sobie rysujecie, tak?
No, ja nawet nic nie zgumowałam.
Ej, nie kłócić się o gumkę. Co narysowałaś?
Pusina.
Takiego kociaka.
Butelkę pusina.
Butelka to jest? A ty co masz narysowane? Co tam tniesz?
No, ten, do butelki.
Jakiegoś kociaka też, tak? A ty? O, Marcysia tam jakieś kreseczki sobie porysowała.
Ona zdecydowała, że rysuje Hello Kitty, w głowie się nie mieści.
Pięknie.
<laughs> A wy w tym też zostawcie dużo łapek w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Mamy rybę! Mamy rybę!
Ciotka, ciągnij to! Ciągnij, ciągnij!
Tam jest!
Patrzcie, co ja mam wielkiego na rybę.
No, super, już czekamy na tą rybę. Milenka, ty się już nie mogłaś doczekać, co?
Ja też!
Ty też?
Tak! Ryba! Ryba!
Mam!
Ryba, ryba!
Mam!
Ryba masz?
No!
Ciężka, dawaj!
Nie jest ciężka.
Mamy rybę! Trzymaj, trzymaj!
No to daj to.
Ryba!
Do kołyski, Andzia.
Ryba!
Takie larmo.
Złowiłyśmy! Ale jest taka.
Odepnij ją, Mandzia.
Ryba jest szalona. Mamy rybę!
Bo patrz.
Jest taka.
Patrz.
A tutaj psikasz na ranki?
No.
Jest taka słodka.
A to nas ugryziona?
Teraz idziemy ją wypuścić.
Nie. Przecież ona nie jest ciężka.
Radzisz sobie? Chodź się wypuścić rybkę.
Żegnamy się już.
Żegnamy się już, ja chcę ją jeszcze dotknąć.
Już nie dotkniesz teraz chyba. No to zobacz, no.
Dotknie.
To dotknij sobie jeszcze.
No. Martyna, ty też chcesz?
Papa, rybko, papa, papa, rybko.
Papa, rybka. Ty jesteś ślepo.
No.
Tam sobie leć.
O, i popłynęła.
Papa, rybko. Papa, rybko. Była rybka i nie ma rybki. Popłynęło daleko.
Do swojej matki.
Do swojej rodziny.
Do swojej matki.
I do swojego ojca. U nas jest bardzo gorąco, więc się musimy schodzić.
Wiesiu, jak ty jesteś daleko. O, jak ty pływasz tym krokodylkiem. A ciekawe, gdzie nasi widzowie spędzają takie upały, co? Może na basenach są.
My na rybach. Krokodyl atakuje.
Atakuje cię? To żółw cię atakuje. Gdzie jest Andrusia? A tu jesteś, ja cię nie widziałam. Oj, Milenka nam wypłynęła.
Pomocy!
Milenka wraca.
Super jest. Zobaczcie, mamy rybkę.
Ale malutka. No.
Dajcie nam. Bo jest kolorowa.
No, ona musi być w wodzie, co?
Następna!
Tu damy.
Następna!
No, to biegnijcie po następną, no.
Następna ryba! A patrzcie, jakie ja mam ręce z tej ryby.
Śliskie?
No.
Powolutku.
Ładna.
No, śliczna jest, no. Wrzucasz tutaj do wody.
A mogę tą wodę?
A spytać się musisz wujka, bo nie wiem.
Wujek!
Mogę.
Daj mi jedną.
Ja bierze z tą, z pomarańczowym.
No, to weź jedną, przełóżcie tutaj, tu będzie więcej miejsca.
Patrz, jak ona ma nawet białe oczko.
No, śliczna jest.
Joko słodziutka.
No, uważaj, żeby ci nie spadła, no.
Proszę.
Oj, sobie pływają tutaj, zobacz.
I mają
Fajne.
I co? Śliska?
No śliska. Tylko mają ogonki.
No mają ogonki, one szybko pływają, prawda?
Tak, i chcą iść. Ja kocham rybki. U nas się już zbliża wieczór i będziemy robić ognisko. Będzie kolacja, potem spać. To my się już z wami żegnamy i będziemy za niedługo spać. Pa. Widzimy się w następnym odcinku. Pa. Pa.
Pa, pa!
Pa.